Dzień dobry, mamy środę, szósty dzień listopada. To jest P B Brief, poranny podcast Pulsu Biznesu, a w nim? A w nim dziś wyjątkowo, bo postanowiliśmy nieco wcześniej przybyć do redakcji Pulsu Biznesu i stąd z naszego newsroomu nagrać dla Państwa kilka rozmów, które pozwolą zrozumieć to wszystko, co dziać się będzie po wyborach w Stanach Zjednoczonych i prawdopodobnym zwycięstwie Donalda Trumpa. Serdecznie zapraszam na podcast. To jest podcast P B Brief. Prosto z redakcji Pulsu Biznesu dla przedsiębiorców i inwestorów. Codziennie od poniedziałku do piątku najciekawsze tematy i najważniejsze informacje, od których warto zacząć dzień. W powyborczą środę, powyborczą, choć wybory odbyły się w Stanach Zjednoczonych, spotykam się w newsroomie Pulsu Biznesu. Ze mną jest Ignacy Morawski, główny ekonomista Pulsu Biznesu. Właśnie, dzień dobry, Ignacy.
Cześć, dzień dobry.
I co, Trump wygrał?
Jeszcze nie wiadomo tego na sto procent, ale spływające wyniki wskazują, że Trump jest bardzo blisko wygranej. To, co jest najważniejsze, to że w kluczowym stanie Pensylwania, który był uznawany za ten, który rozstrzygnie wybory, Trump po przeliczeniu dziewięćdziesiąt procent głosów ma dwa punkty procentowe przewagi nad Kamalą Harris.
To dużo czy mało?
No, to sporo. Na tyle dużo, że na platformach bukmacherskich prawdopodobieństwo wygranej Trumpa jest oceniane na dziewięćdziesiąt pięć procent. A podobnie wskazuje model predykcyjny New York Times, który obecnie wskazuje na dziewięćdziesięciodwuprocentowe prawdopodobieństwo wygranej Trumpa. Więc to nie jest tak, że kandydat republikanów już wygrał, ale jest, jest, jest bardzo, bardzo blisko. I wydaje mi się, że musiałoby się wydarzyć coś zupełnie nieprzewidywanego, żeby to się zmieniło. Oczywiście takie rzeczy mogą się wydarzyć. Te wybory są dość wyjątkowe. Było dużo bardzo głosów oddanych wcześniej, przed wtorkiem. Te głosy pewnie w, w niemałej mierze były oddane na Donalda Trumpa, bo on zachęcał do, do głosowania wcześniejszego, ale no wydaje mi się, że tutaj takich punktów zaczepienia
No chyba jest poza, chyba jest pozamiatane już, to tak e, mówiąc kolokwialnie, ale też to, to,
na to wygląda, aczkolwiek ręki pewnie bym sobie uciąć nie dał, nie wiem jak ty.
no ja również nie, ani ręki, ani żadnej innej kończyny. To przejdźmy do tego, co, się, co może być, jeżeli Trump faktycznie obejmie władzę ponownie w Białym Domu. Widzimy już dziś, że rynki reagują może nawet z euforią, bo dolar się umacnia, w kontrakty na spółki, szczególnie te małe spółki na amerykańskiej giełdzie rosną i to znacząco. Czego możemy się spodziewać po tej prezydenturze?
Słowo euforia dotyczy rynku amerykańskiego, ale w tym przypadku, w tym przypadku jest to dość istotne, ponieważ na innych rynkach ta euforia może być mniejsza albo może nie być jej w ogóle.
Oczywiście.
Warto zauważyć, że dolar umacnia się najbardziej w tym momencie, a mamy szóstą trzydzieści, wobec amerykańskiego, wobec, przepraszam, meksykańskiego peso oraz wobec walut Europy Środkowej, złoty, forint, korona czeska. Oczywiście jest bardzo wcześnie, rynek jest mało płynny, ale widać jakieś symptomy ym, wzrostu postrzeganego ryzyka geopolitycznego. Tak więc, więc ta, ta euforia dotyczy głównie rynku amerykańskiego, na innych rynkach może to wyglądać inaczej. Mi się wydaje, że tutaj są dwa tematy, którymi wszyscy będą żyli w takim ujęciu ekonomicznym. Pierwszy to geopolityka i
Wojna w Ukrainie, na Bliskim Wschodzie.
wojna w Ukrainie, ale ja bym powiedział w ogóle szerzej, nastawienie Trumpa do Europy. Trump traktuje Europę mniej jako sojusznika, a bardziej jak potencjalnego rywala. Tak? I to może mieć przeróżne konsekwencje. I drugi temat to cła i wojny handlowe. Trochę związany z pierwszym tematem, ale też można powiedzieć mający swoją własną dynamikę.
Czym się może skończyć nałożenie ceł na europejskie produkty?
No, może się zakończyć tym, że Europa wprowadzi cła na amerykańskie produkty, czym Ameryka odpowie cłami na <laughs> kolejne europejskie produkty. Mo- może dojść do takiego scenariusza zaostrzonej wojny handlowej. Ja powiem tak, w, w łagodnym scenariuszu nie stanie się nic strasznego. Widziałem wiele modeli, które szacowały wpływ ceł, tych, tych które planuje Trump na, na europejską gospodarkę i one pokazywały, że nawet Niemcy, czyli kraj najbardziej dotknięty, powinny stracić około dwa przecinek trzy dziesiątych procent P K B, czyli nie tak bardzo dużo. Na przykład model publikowany przez taki prestiżowy think tank Peterson Institute of International Economics. Co ciekawe, ten model pokazywał, że bardziej stracą Stany Zjednoczone niż Europa. Eee, więc wydaje mi się, że skłonność administracji amerykańskiej do prowadzenia zaciekłych wojen handlowych też będzie ograniczona, no bo oni będą chcieli e, ostatecznie wspierać amerykańską gospodarkę, a nie jej szkodzić. I ja oczywiście nie traktuję wyników modelo-, modeli ekonomicznych jako przesądzających, nie o to chodzi. Natomiast chcę powiedzieć, że są łagodne scenariusze na horyzoncie. Tak? Ja nie, ja nie chcę kreślić teraz w tym momencie naj, najczarniejszych wizji. Jest możliwe, że, że te cła po oddaniu różnych salw przez obie strony nie doprowadzą do destrukcji ekonomicznej, ale to, co jest istotne, to że po prostu rośnie ryzyko. No.
No tak, pamiętamy osiem lat temu, kiedy Trump wygrał po raz pierwszy wybory prezydenckie w Stanach. Wtedy rynki zareagowały negatywnie, ale potem zmieniły zdanie.
Tak, ta prezydentura Trumpa na, dla rynków finansowych była poprzednia dość dobra.
Ignacy Morawski, główny ekonomista Pulsu Biznesu, a w, w Pulsie właśnie i na portalu p b kropka p l znajdą Państwo relacje na żywo z tego powyborczego dnia w Stanach Zjednoczonych, do której to relacji lektury serdecznie zapraszamy. Ignacy, dziękuję za rozmowę.
Dzięki.
Dołącz do wyjątkowej społeczności słuchaczy i czytelników Pulsu Biznesu. Subskrybuj nasz kanał, wyraź swoją opinię w komentarzu i udostępnij w mediach społecznościowych. O poranku w środę, szóstego dnia listopada, rynki już obstawiają zwycięstwo Donalda Trumpa. Razem ze mną jest Piotr Matys, InTouch Capital Markets. Jak rynki reagują na, na ten pogląd, iż właśnie Donald Trump wygrał wybory prezydenckie w Stanach? Czy te prognozy, które były przedstawiane, te prognozy dotyczące zmiany na rynkach po ewentualnym zwycięstwie Trumpa właśnie się materializują?
Podczas azjatyckiej sesji ewidentnie najlepiej sobie te radzą te tak zwane Trump trades. Dolar, tak jak wspomniałeś, umacnia się wobec pozostałych walut krajów G dziesięć, oczywiście też umacnia się wobec emerging markets. Um, um, mamy też dosyć znaczne wzrosty rentowności amerykańskich obligacji, no i Bitcoin na rekordowo wysokich poziomach, więc czekamy cały czas na oficjalne wyniki wyborów prezydenckich, szczególnie jeżeli chodzi o te wahające się stany, o swing states, ale rynki już podjęły werdykt, że to najprawdopodobniej, z bardzo dużym prawdopodobieństwem Trump wróci do Białego Domu.
Jesteś pracownikiem dużej firmy finansowej z, z, z Londynu. Powiedz, czy w, naradzacie się z kolegami, koleżankami? O czym mówicie teraz tuż po amerykańskich wyborach? Czego oni się boją? Jeżeli czegokolwiek się boją.
A to, to z pewnością była bardzo długa noc dla moich kolegów w Stanach Zjednoczonych, e, którzy pomagali e, komentować wydarzenia na rynkach finansowych, szczególnie pod, podczas tej oczywiście azjatyckiej e, sesji. E, oczywiście no jest to temat delikatny. Myślę, że można go porównać do tych rozmów, które myśmy mieli u nas w Polsce e, przed zeszłorocznymi wyborami parlamentarnymi. Sami wiemy, jak wyglądały rozmowy wśród naszych znajomych, rodziny i tak dalej. I myślę, że to w najlepszy sposób można sobie wyobrazić, jakie rozmowy są prowadzone na, na, były prowadzone, są prowadzone i na pewno będą jeszcze długo prowadzone wśród Amerykanów. No, opinie są podzielone. Jeżeli Trump wygra, to jednym z najtrudniejszych zadań, jakiego czeka, to próba scalenia tego bardzo podzielonego amerykańskiego społeczeństwa.
No, pytanie, czy będzie aspirował do tego, aby je, aby je pojednać ze sobą. Ale wrócę do tego, czego się boją. Czego się boją, w, czego się boją ludzie, którzy siedzą w finansach. Czego się może bać na przykład londyńskie City. Wojny handlowej, wojny celnej między Stanami a resztą świata?
No tak, Trump, jak wiemy, zapowiedział, że zamierza podwyższyć jeszcze bardziej cła na produkdy importowane między innymi z Europy i dlatego to właśnie ta wspólna waluta, to właśnie euro jest najsłabszą walutą dzisiaj w ciągu, w ciągu tej sesji azjatyckiej. Myślę, że trend będzie kontynuowany w ciągu europejskiej sesji. No, Europa, jak wiemy, strefa euro, wzrost gospodarczy jest mizerny. Myślę, że wielu analityków będzie się spodziewało, że być może na tym ostatnim posiedzeniu monetarnym w tym roku Europejski Bank Centralny bardzo mocno rozważy możliwość obniżenia stóp procentowych nie o dwadzieścia pięć, ale o pięćdziesiąt punktów bazowych, w związku z tym, że jednak prezydentura Trumpa raczej pogorszy prognozy już nie najlepsze dla europejskiej gospodarki. No i ja mam nadzieję, wielu z nas, wielu analityków myśli, że na, a dzisiaj, jak wiemy, nasz R P P kontynuuje swoje posiedzenie i z pewnością, a przynajmniej mam, mam taką nadzieję, powinni przedyskutować, jaki wpływ prezydentura Trumpa może mieć na polską gospodarkę i myślę, że jutro te pytania padną, jak prezes Glapiński a, będzie miał konferencję prasową.
To powiedz jeszcze na koniec krótko o polskim złotym. Jak rozumiem, nasza waluta słabnie dzisiejszego poranka. Jakie masz prognozy dla polskiego złotego?
Hmm. No, tam, zakładając, że faktycznie zostanie oficjalnie potwierdzone, że, potwierdzone, że to Trump wygrał i że republikanie będą mieć kontrolę nad kongresem, bo o tym też warto wspomnieć, to myślę, że nasza waluta będzie nadal pod presją. W związku z tym właśnie, że te prognozy dla strefy euro się pogorszą, co będzie miało też negatywny wpływ na naszą gospodarkę, szczególnie oczywiście wobec, wobec dolara, a nasza waluta będzie, będzie się najprawdopodobniej osłabiać.
Bardzo dziękuję. Piotr Matys, InTouch Capital Markets był z nami. Dziękuję pięknie. Rynki już wyceniają zwycięstwo Donalda Trumpa w wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych, choć oczywiście oficjalnych wyników jeszcze nie ma i chyba przez jakiś czas nie będzie, ale ci, którzy na rynkach funkcjonują, tam żyją, już od dawna przygotowywali się na ewentualność zwycięstwa, zwycięstwa Trumpa. Ze mną jest Adam Drozdowski, zarządzający InValue Multi-Asset. Dzień dobry, panie doktorze. Czy sprawdzają się przepowiednie, które, które głoszono odnośnie zwycięstwa Trumpa? Znaczy, Kamala Harris chyba nie wywoływała takich emocji na rynkach, w przeciwieństwie właśnie do Donalda Trumpa, gdzie projektowano konkretne zachowania rynkowe, jakie nastąpią po jego zwycięstwie. I czy to się teraz sprawdza?
Myślę, że częściowo tak, bo jeżeli spojrzymy na rentowności obligacji amerykańskich, to mamy spory wzrost podczas dzisiejszej nocy, zresztą podobnie jak przez cały październik. Małe spółki dużo więcej rosną niż większe, bo Russell ponad dwa i pół procent jest do góry, jeżeli chodzi o kontrakty terminowe. Rynek amerykański w okolicach jeden przecinek dwie dziesiąte, jeden przecinek trzy dziesiąte procent do góry, czyli tak naprawdę jest euforia. No, największa jest na Bitcoinie, bo on sześć siedem procent rośnie, złoto raczej nie reaguje. No i co bardzo ciekawe, dolar amerykański się bardzo wzmacnia, przejściowo nawet trzy procent rósł, w tym momencie jest trochę mniejszy ten wzrost, ale jest to jeden z większych wzrostów. W związku z tym rynek dyskontuje to, że pewnie czterdziestym siódmym prezydentem będzie ten sam, który był czterdziestym piątym.
<laughs> To taka wyjątkowa, chyba też niespotykana wcześniej sytuacja. Czego możemy się dziś spodziewać po otwarciu sesji w Nowym Jorku? To będzie piętnasta trzydzieści polskiego czasu. Czego pan oczekuje na tej sesji?
No tak, tak jak już powiedziałem, małe spółki ponad dwa i pół procent, rynek ponad procent, w związku z tym myślę, że powinna być spora euforia, jeżeli te dane, o których teraz rozmawiamy, się po-, potwierdzą, a myślę, że jest duża szansa na to, bo, bo nie patrzmy na to, ile jest głosów elektorskich przydzielonych, ale jak wyglądają swing states. I, i tak naprawdę tylko w jednym Kamala Harris prowadzi, w związku z tym jest duża szansa na to, żeby prezydentem został Donald Trump. Co więcej, Senat pięćdziesiąt głosów w tym momencie, pięćdziesiąt miejsc w tym momencie dla republikanów. W związku z tym wygląda, że może będzie jednowładztwo w Stanach Zjednoczonych, co nie do końca jest dobre, bo rynki lubią, jak jest prezydent innej opcji, a kongres, Senat innej opcji, ale może tym razem tak się nie wydarzy.
A jeżeli chodzi o segmenty rynku, które najmocniej, na których ta, ta prezydent, ta potencjalna jeszcze prezydentura odciśnie się najmocniej?
No jeżeli sobie spojrzymy na poprzednie cztery lata prezydentury Donalda Trumpa, to najlepiej zachowywały się spółki technologiczne, tylko że te spółki są bardzo drogie. Z drugiej strony dużym orędownikiem Donalda Trumpa jest Elon Musk, czyli <laughs> główny przedstawiciel, czy jeden z głównych tego segmentu technologicznego. Natomiast dzisiejsza reakcja wskazuje, że małe spółki, a małe spółki to jest przemysł, to są spółki tak zwanej starej ekonomii, czyli spółki value, a one są bardzo niedoszacowane, w związku z tym hasło Make America Great Again, które pewnie znowu będzie obowiązywało, mówi o tym, że w każdym kraju, niezależnie czy to duży, czy, czy mały kraj, trzon gospodarki stanowią małe spółki. Jeżeli chcemy wspierać własną gospodarkę, to te małe spółki powinny zyskiwać na wartości. To dzisiaj, podczas dzisiejszej nocy się dzieje, ale czy tak będzie dalej, zobaczymy.
Czekamy na start sesji w, w Stanach, oczywiście również na start sesji w Warszawie o dziewiątej, ale na tę Chyba nie wpłyną te, te, te informacje ze Stanów jakoś znacząco.
Myślę, że znacząco nie, natomiast Polska przez październik była w kontrze do reszty świata, w związku z tym może tutaj się utrzymać trochę inny nastrój niż, niż na rynkach światowych.
Co prognozował doktor Adam Drozdowski, zarządzający Invalium Multi-Asset. Bardzo panu dziękuję za rozmowę. To był P B Brief, codzienny przegląd najważniejszych tematów prosto z redakcji Pulsu Biznesu. Poznaj też inne nasze podcasty. Znajdziesz je na stronie p b kropka p l oraz w aplikacjach mobilnych. Czekamy na Twoje komentarze w mediach społecznościowych oraz pod adresem podcast małpa p b kropka p l.